Dzień dobry, serdecznie zapraszam na transmisję Telewizji Kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota w dniu 31 lipca 2025 roku. Dobry wieczór, szanowny wielki książę królików, marszałek Armii Kniaziowskiej i Wielkiego Księstwa Królików, lider Zjednoczonej Partii Królików Fryderyk wydał rozkaz budowy linii kolejowej między Reperketem a miastem Humboldt. Szanowny wielki książę, marszałek, lider Fryderyk w dniu wczorajszym, 30 lipca 2025 roku dokonał uroczystego otwarcia wraz z innymi urzędnikami państwowymi linii kolejowej między Fryszyńcem a Reperketem, która jest drugim etapem większej strategii kolejowej, która ma prowadzić aż po same Góry Kamienne na południu Wielkiego Księstwa, ponieważ z tamtego miejsca będzie wydobywany węgiel, a następnie tą linią kolejową będzie on transportowany na cały kraj. Szanowny wielki książę, marszałek, lider Fryderyk jednak nie zwleka i nie odpoczywa, dlatego już dzień po tym szlachetnym wydarzeniu szanowny wielki książę, marszałek, lider Fryderyk wydał rozkaz o budowie trzeciego etapu tej strategii kolejowej, czyli linii kolejowej między Reperketem i Fryszyńcem. Szanowny wielki książę, marszałek, lider Fryderyk wydał również termin oddania tego odcinka kolejowego, a jest to 8 sierpnia bieżącego roku. Na różnych poligonach wojskowych rozlokowanych na terenie całego państwa odbyły się ćwiczenia i manewry wojskowe dywizji szturmowych. Dzięki bohaterskim reformom szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka armia kniaziowska jest niezwykle silna. Dywizje szturmowe są elitarnymi wojskami wojskowymi naszego kraju, które dzielnie walczą w najtrudniejszych frontach i sytuacjach. W maju 2024 roku pod dowództwem szanownego przywódcy generała Rudolfa zwyciężyli nad komunistyczną armią Warszawy, która próbowała zająć księstwo kanińszensztackie. Dywizje szturmowe w ciągu ostatniego czasu przeprowadziły manewry wojskowe na różnych poligonach całego kraju. Ministerstwo Wojny informuje, iż zakończyły się one sukcesem i zdobyciem nowego, dużego doświadczenia dla nowych żołnierzy związanych z tymi dywizjami.
Dobry wieczór. Na terenie budowanej nowej dzielnicy miasta stołecznego Kajzerogradu w przeciągu ostatnich 2 dni powstało bardzo wiele. Budowa nowej dzielnicy Kajzerogradu pod kuratelą oraz według projektu szanownego przywódcy Rudolfa trwa niezmiernie szybko i dynamicznie. Wcześniej takiego tempa Wielkie Księstwo Królików nie znało. W przeciągu ostatnich 2 dób ukończono na terenie osiedla jeden dwukondygnacyjny budynek mieszkalny, który Państwo widzą po lewej stronie. Rozpoczęto również budowę kolejnego budynku mieszkalnego, dotychczas jednakże ukończono tylko parter obiektu. Najważniejszym jednak posunięciem przy realizacji nowej dzielnicy miasta stołecznego Kajzerogradu jest dokończenie budowy kompleksu przychodniowego, które jest częścią większego założenia szpitalnego, które jest w trakcie budowy. Drugi budynek przychodni został już w 100% ukończony, a sam budynek ma aż 3 kondygnacje. W kopalni węglowej numer 1 budowanej w Górach Kamiennych na południu państwa w dniu dzisiejszym rozpoczęło się wmontowywanie szybu. W dniu dzisiejszym, 31 lipca 2025 roku na budowie kopalni węglowych w Górach Kamiennych według rozkazu szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka doszło do historycznego i przełomowego momentu, ponieważ w kopalni węglowej numer 1, której budowa trwa od 11 dni, rozpoczęło się wmontowywanie szybu. Jeżeli szyb zostanie poprawnie i szybko wmontowany, już za parę dni, czyli terminowo w dniu 7 sierpnia, kopalnia numer 1 wspólnie z kopalnią numer 2, której przebieg prac jest o wiele wcześniejszy, będą mogły zostać otwarte. Wbudowanie szybu windy będzie oznaczało, iż pracownicy budowlani, a potem górnicy będą mogli wejść na teren budowy i pogłębiać podziemne tunele w poszukiwaniu węgla, którego jest w tamtym miejscu bardzo sporo. Ledwo co wspaniały marszałek Fryderyk wydał rozkaz o budowę połączenia kolejowego między Reperketem a Humboldtem, a prace już w dniu dzisiejszym się rozpoczęły. Choć genialny marszałek lider Fryderyk jest geniuszem w planowaniu dat, więc data 8 sierpnia jest realnym momentem, kiedy linia by mogła zostać otwarta, jeżeli prace rozpoczęłyby się w dniu jutrzejszym, to mimo to pracownicy są tak zmobilizowani w duchu idei Fryderyka, iż już w dniu dzisiejszym rozpoczęły się intensywne prace na terenie księstwa reperkeckiego, gdzie wychodząca jak na razie bez dalszego przedłużenia linia kolejowa z dworca reperkeckiego już zostaje przedłużona o nowe torowiska, które będą prowadziły do miasta Humboldt przez jedno z miast komitatowych położonych w księstwie humboldckim. Jest to trzeci, przedostatni etap większej strategii kolejowej, która doprowadzi do powstania magistrali węglowej, skąd węgiel będzie rozprowadzany na teren całego państwa. Dobry wieczór. W księstwach korońskim, pankierowskim oraz lyckim doszło do otwarcia nowych, bardzo innowacyjnych suszarni ziół.
Mimo iż drewniane, to bardzo nowoczesne, funkcjonalne i innowacyjne, jak na obecne standardy budowanych suszarni ziół na terenie Wielkiego Księstwa. Powstały w ciągu ostatnich dni cztery suszarnie ziół, dwie w Księstwie Korońskim, jedna w Księstwie Pankierowskim oraz jedna w Księstwie Lydzkim. To kolejny wielki sukces króliczej gospodarki spożywczej i rolnictwa narodowego, ponieważ teraz, gdy nadchodzą coraz liczniejsze zbiory ziół, takich jak bazylia, melisa czy mięta pieprzowa, potrzebne są nowe suszarnie ziół, aby one, gdy będą wysuszone, mogły przez całą zimę 2025-2026 służyć obywatelom. W mieście komitatowym Fryszwice, położonym na terenie Księstwa Raparkackiego, został otwarty nowy zespół szkolny. Szanowny Wielki Książę, Marszałek Lider Fryderyk, szanowny przywódca Rudolf oraz lokalne komórki Zjednoczonej Partii Królików nieustannie i sukcesywnie działają na rzecz rozbudowy systemu szkolniczego i edukacji wszystkich obywateli Wielkiego Księstwa. Dlatego w Księstwie Raparkackim w mieście komitatowym Fryszwice został otwarty nowy zespół szkolny, składający się z paru placówek edukacyjnych w jednym bardzo sporym kompleksie budynków. Widzą Państwo jego część. Po pierwsze, dwukondygnacyjny budynek szkolny, jak i również dużego rodzaju hol, który wystaje ponad budynek, oraz innego rodzaju sale, które Państwo widzą po prawej stronie. To wszystko wielkim sukcesem i triumfem działalności Zjednoczonej Partii Królików, lokalnych komórek tej partii Księstwa Raparkackiego. Na terenie Księstwa Kwidemburskiego zostały przeprowadzone prace zasiedlenia łąk drzewami. Przez ostatnie lata Księstwo Kwidemburskie gwałtownie się wylesiało, dlatego lokalne komórki Zjednoczonej Partii Królików za przyzwoleniem gubernatora Księstwa Kwidemburskiego rozpoczęło intensywne prace zalesiające teren łąk, które dawniej były zarośnięte wielkimi lasami i puszczami, które były wycinane czy to na potrzeby budownictwa, czy to w szczególności w przypadku Księstwa Kwidemburskiego na rzecz przemysłu papierniczego, który w tamtym księstwie jest szczególnie rozwinięty. Teraz drzewa, gdy urosną, będą mogły zostać ponownie ścięte na dalszy rozwój króliczej gospodarki. Królicze światowe informacje zakończone. Lipiec 2025 roku niestety dobiega końca, a był to miesiąc wspaniały, rozwoju dynamicznego Wielkiego Księstwa Królików, które nastało dzięki bohaterstwu szanownego Wielkiego Księcia, marszałka lidera Fryderyka, szanownego przywódcy Rudolfa oraz Zjednoczonej Partii Królików. Prześledźmy więc zaledwie miesiąc życia Wielkiego Księstwa, które okazało się wielkim postępem narodu króliczego, który zostanie zapamiętany jako jeden z lepszych miesiąców w historii tego kraju.
Już na początku tegorocznego lipca doszło do wielkich triumfów, które przeszły jeszcze z czerwca poprzedniego miesiąca, ponieważ również czerwiec był miesiącem gwałtownego rozwoju, gdzie państwo królicze z kraju niestabilnego zostało państwem w 100% bezpiecznym dzięki powstaniu Zjednoczonej Partii Królików oraz jej zwycięstwie w wyborach parlamentarnych. Tak też zaczynamy w Kajzerogradzie, gdzie jeszcze na początku lipca trwały intensywne prace budowlane nad pierwszą nową dzielnicą miasta stołecznego Kajzerogradu według projektu szanownego przywódcy Rudolfa. Kiedy 2 lipca nastąpiła pierwsza miesięcznica założenia Zjednoczonej Partii Królików, szczęśliwi obywatele, dziękczynni temu, że zaufali tej partii, a ona dla wszystkich zwycięża, wyszli na ulice nie tylko Kajzerogradu, ale też innych miast. Jednak największego przełomu tego miesiąca musimy się doszukiwać dzień po tych wydarzeniach. 3 lipca 2025 roku szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk na spotkaniu Komitetu Centralnego Zjednoczonej Partii Królików wystosował Narodowy Plan Rozwoju Gospodarki, który przez Komitet Centralny Partii został natychmiast zatwierdzony jako idealny, a zakłada on, iż do końca września bieżącego roku państwo królicze stanie się państwem dobrobytu poprzez budowę m.in. 7 kopalni węglowych, rozbudowę sieci kolejowej oraz drogowej i innego rodzaju modernizację oraz dynamiczny rozwój innych gałęzi narodowej gospodarki. Tak też rozpoczęło się od linii kolejowej między Frysiogrodem a Friedrichsburgiem, która zaczęła powstawać z rozkazu wspaniałego marszałka Fryderyka w niezwykle niespotykanym dotychczas dynamicznym tempie. I tak właśnie będą szybko powstawać kolejne linie kolejowe. Nie tylko Narodowym Planem Rozwoju Gospodarki Wielkie Księstwo Królików żyło, ponieważ to właśnie w lipcu ponowiły się piękne, wspaniałe, wielkie inwestycje prywatnych przedsiębiorców kapitalistycznych, między innymi w dzielnicy Frypeszt Północny w mieście stołecznym Kajzerogradzie. W króliczych sercach i umysłach następowała coraz większa mobilizacja duchowa w wierze idei Fryderyka wobec lojalności ukochanego marszałka, wspaniałego przywódcy i Zjednoczonej Partii Królików. Dlatego szanowny wielki marszałek, lider Fryderyk miał dużo pracy, dokonując wielu otwarć nowych linii kolejowych czy innego rodzaju obiektów w państwie króliczym. Kulturowo również rozwijał się nasz kraj, kiedy to wydano książkę Skoki Wielkiego Królika Fryderyka, która od razu stała się narodowym bestsellerem.
9 lipca doszło do kolejnego wielkiego triumfu. Nowa dzielnica Kajzerogradu zaprojektowana przez szanownego przywódcę Rudolfa zakończyła się, a wspaniały marszałek Fryderyk dokonał jej oficjalnego otwarcia. Siła króliczego narodu wzrastała z każdym dniem, nie tylko wewnątrz kraju, ale i poza nim, gdzie królicza mniejszość etniczna w Republice Gdańskiej podkreślała swoją odrębność od narodu gdańskiego. Lipiec, miesiąc taki ciepły, nawet deszcze i wiatry tego roku nie powstrzymały bogatych inwestorów kapitalistycznych przed budową tego wspaniałego ośrodka wypoczynkowego w mieście stołecznym Kajzerogradzie, który oprócz swojej wielkości charakteryzuje się również wszechobecnym panującym tam luksusem, w tym całorocznym lodowiskiem. W lipcu wczesne zboża również zostały zebrane, w dużej części przez nowoczesne maszyny rolnicze, które zostały rolnikom dostarczone za bardzo niskie ceny w wyniku planu mechanizacji rolnictwa, który nieustannie panuje w naszym kraju według rozkazu marszałka Fryderyka od roku 2023. 18 lipca kolejna wspaniała inwestycja przygotowana przez szanownego przywódcę Rudolfa została otwarta, a była to kancelaria biur szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka, która mu się, jak i całemu narodowi, bardzo spodobała. W tym samym okresie szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk wydał kolejny bohaterski rozkaz w wyniku Narodowego Planu Rozwoju Gospodarki, a było to rozpoczęcie budowy dwóch pierwszych kopalni węglowych, które obecnie są realizowane z 7 planowanych w Górach Kamiennych na południu kraju. W przeciągu ostatniego miesiąca bardzo rozwinął się przemysł metalurgiczny. Było to efektem ogromnego zapotrzebowania na elementy metalowe do budowy kopalń węglowych, czy w szczególności na torowiska, to jest szyny torowe. Ukochany przywódca Rudolf w tym czasie nie odpoczywał, tylko ciężko pracował, dbając o zwyczajnych obywateli i artystów narodowych. Dlatego w mieście stołecznym Kajzerogradzie przy ulicy Kohorty Dodomirowskiej został otwarty Teatr Miejski, którego główna sala jest taka ogromna, że nie zmieściła się w tym kadrze telewizyjnym. Końcówka lipca pokazała, że Wielkie Księstwo i mieszkańcy nie muszą się obawiać żadnych katastrof naturalnych. Ogromne deszcze spadały na nasze państwo przez ponad 48 godzin, a mimo to tak niewiele zostało podtopionych, a żaden obiekt w Wielkim Księstwie nie został nawet zalany. Jest to efektem bohaterskich reform, które doprowadziły do zabezpieczenia rzek i strumyków dokonywanych w ostatnich miesiącach przez szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka.
I tak wspaniale i owocnie zakończył się lipiec 2025 roku, który przyniósł naszemu kraju wielki dostatek i szanse, perspektywy rozwoju dane nam w wyniku Narodowego Planu Rozwoju Gospodarki przez szanownego Wielkiego Księcia Marszałka Lidera Fryderyka, szanownego przywódcę Rudolfa oraz Zjednoczoną Partię Królików. Podziękujmy im za to, ponieważ dzięki temu w takim szczęściu i dynamicznym rozwoju przeżyliśmy ten miesiąc i przeżywać będziemy każdy kolejny. Fryderyk zwycięża na wszystkich frontach. Państwo Królicze, Wielkie Księstwo Królików jest bardzo ekologiczne i na terenie naszego kraju nie marnują się żadne surowce, w tym metale, takie jak żelazo, które leżąc w niektórych miejscach porozrzucane jako złom i tak są wykorzystywane do przeróżnego rodzaju inwestycji, na przykład nawet jeśli są pokryte złomem. Takie na pierwszy rzut oka nieprzydatne, zardzewiałe kawałki żelaza byłyby pozostawione same sobie, ale poszukiwacze złomu przyjeżdżają w takie miejsca i zabierają całe ten zardzewiałe elementy żelazne, zwożąc je do najbliższych hut, gdzie są przerabiane na nowe elementy metalowe. Kiedy już taki zardzewiały metal, w tym przypadku żelazo, trafia do huty, rozpoczyna się jego proces przetwarzania. Zaczyna się on niepozornie, ponieważ od kąpieli specjalnej substancji połączonej z wodą, gdzie rdza z tego żelaza pomału odchodzi. Po tym pierwszym etapie, gdzie zardzewiałe elementy żelazne przez jakiś czas są zanurzone w całości, w tej cieczy są one z niej wyciągane, a następnie rozkładane na specjalnie przygotowanych stołach, gdzie pracownicy poprzez specjalnych szczotek hutniczych rozrywają pozostałą jeszcze rdzę, tak aby pozostawić czysty, niezerdzewiały, czyli niezniszczony metal, który pójdzie do przetwórstwa na nowe elementy. Tak wygląda ostateczny efekt procesu, który Państwu przedstawiliśmy. Jest to jedna z blach. Widzą jednak Państwo, że jest ona pogięta, pomięta, ma ona wiele rys, wypukłości. Jest to efekt długotrwałego niszczenia tego żelaza przez rdzę. Jednakże mimo to z tego metalu da się jeszcze coś wykonać, co teraz Państwu udowodnimy. Albowiem taki metal trafia do kadzi z rozgrzanym metalem, w tym przypadku żelazem, bo nie są tutaj tworzone stopy, jest to czyste żelazo. Trafia ono ze specjalnej metalowej również maszyny do tej kadzi, gdzie w tak wysokich temperaturach rozpuszcza się ono na ciecz.
Po pewnym czasie pomarańczowa, a nawet w wielu przypadkach czerwona ciecz, która powstała w wyniku rozpuszczonego żelaza, zostaje wlana poprzez kolejną specjalną maszynę metalową z pojemnikiem do otworu. Jest to otwór, z którego można wydobyć wszystko, bo jest to swego rodzaju forma, która jest wmontowana w stalowy stół. Przez długi czas następnie w formie żelazo wysycha. Pamiętajmy, że miało ono ponad 1000 stopni Celsjusza w chwili wylewania do formy. Jako zimny metal już o swojej charakterystycznej, metalicznej, szarej barwie zostaje ona sprzedana do różnego rodzaju koncernów. W tym przypadku wyprodukowana została zwyczajna blacha żelazna, która może posłużyć jako element dachu, kawałek samochodu czy innego rodzaju rzecz. Natomiast w takich formach produkowane są przede wszystkim szyny kolejowe na rzecz Narodowego Planu Rozwoju Gospodarki, inne elementy potrzebne do jego realizacji oraz nawet części samochodów czy ciężarówek, które są potrzebne do ich konstrukcji, takie jak drzwi czy fragmenty karoserii. Serdecznie dziękuję za oglądanie transmisji Telewizji Kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota. Zapraszam jutro. Dobranoc. Fryderyk zwycięża na wszystkich frontach.